Za sześć dni pierwszy raz pada deszcz. Dzisiaj ostatni wieczór, jutro mam piąte ostatnie naświetlenie i jadę do domu. Ja byłabym nie ja, gdyby nie poszedłam na spacer. E, e, dopiero co jeszcze padał deszcz, de, padał deszcz. E, dobrze, kiedy masz e, <laughs> wheelchair, e, to można schować się pod drzewem, bo ja teraz mm, jestem pod drzewem, bo na ławce było mokro i tam padał deszcz. E, e, jeszcze mam taką historię interesującą. E, okazało się, że ja mam wizytę do immunoterapeuta, którą ja się umówiłam jeszcze pół roku temu, jak myślałam, że mam udar mózgu tylko, a nie guz. To moje pierwsze doświadczenie było jako udar mózgu, nie znalazli glejaka, a za miesiąc czy półtora już znalazli glejaka. No i, i dostałam tę wizytę, dostałam es em es-a, no, immunolog to immunolog, pójdę. Myślę sobie, że pójdę. Do immunologa trzeba było zrobić dużo, dużo badań, krew, mocz i zauważyłam, że w krwi było spa- spadnięcie płytek krwi. Trzeba sto pięćdziesiąt na czterysta norma, a u mnie było siedemdziesiąt pięć. I wiem, że te płytki krwi i tak z czasem sa- sami się e, będą wyżej, bo to było tylko trzy tygodnie, a trzy, cztery tygodnie od lomustyny, a my mamy wizyty za sześć tygodni u onkologa, ale mimo to znalazłam w grupie guzy mózgu, co jeszcze może pomóc mi do wsparcia tych płytek. I tak przez przypadek dowiedziała się, że oni są niskie i już przyjmuję tam leki, witaminy i jeszcze przed wizytą do onkologa sama sobie sprawdzę, jak tam będą te wyniki. Bo jak nie masz wystarczających płytek krwi, to nie dostajesz lomustyny. A, a chodzi o to, że przez przypadek o to dowiedziała się. W moim życiu często tak przez przypadek coś się staje. No i przez przypadek niestety dostała glejaka, ale trzymam się jak mogę. Jutro ostatnia piąta sesja naświetlania i do domku. Cześć.
Pokazuję, tutaj mamy kawę, słodycze. Dzień dobry. Dzień dobry. Tutaj miejsce dla przygotowania. Tutaj moje rzeczy. Lusterka. I teraz poproszę, żeby pokazali to miejsce, gdzie jest naświetlanie. Moja maska i właśnie gdzie leży. Nie pozwolili mi zrobić nagranie. Może tak i trzeba. Powiedzieli, że trzeba wziąć w internecie jakieś pozwolenie. No. Tu u mnie zostało od maski. Tutaj zostało dziesięć minut i czekam, że cała moja rodzina przyjdzie po mnie. Tutaj mój wózek na, na <laughs> wideo. E, czyli mąż, Amelka, Adaś. Wszyscy, <laughs> wszyscy po przedszkolu i żłobku przyjadą po mnie. A zobaczymy. No, jesteśmy już w Krakowie. Amelcia. Amelcia nie rozumie, o co chodzi. O, pierwszy pośmiech. No Adaś, chociaż ty uśmiechnięty zawsze. <laughs> No to już idziemy. E, dopiero co było wzięcie krwi na badania morfologii i czekamy, żeby te płytki krwi urosły. E, dzisiaj mamy środę, a w poniedziałek jadę do onkologa i tam ona jeszcze będzie, robi, będzie robiła pobranie krwi. Czyli to, co dzisiaj, to nie znaczy, że to, co, to samo będzie w poniedziałek, ale zobaczymy, czy urośnie, czy nie. Dostałam wyniki na płytki krwi. No i co, spadli jeszcze mnie, to było siedemdziesiąt pięć, a teraz mam pięćdziesiąt sześć. Ja robiłam badanie wczoraj, w środę i jeszcze w piątek spróbuję jeszcze raz zrobić to badanie. Wiem, że no, czasami tak jest, że trzeba odczekać. <laughs> Amelka tam trochę. No, jestem rozczarowana, bo przed Bydgoszczą siedemdziesiąt pięć przyjmowałam witaminy i miałam nadzieję, że no gdzieś sto będzie, no nie pięćdziesiąt sześć. Robię jutro jeszcze jedno badanie i sprawdzamy, co tam będzie. Amelka, zrobisz pa?
Nie, po prostu sobie grzecznie siedzi. Cześć, na dzień dzisiejszy znów zrobiłam pobranie krwi na morfologię. Tylko dwa dni minęło, ale może coś tam urosną te płytki. Mam nadzieję, badania, wyniki badania będą dzisiaj lub, lub jutro. Wszystko powiem. A jeszcze dzisiaj zrobiłam badania wzroku, bo mi się wydaje, że wzrok mi upadł, ale pani wszystko sprawdziła i powiedziała, że nie, wszystko jak dotychmiast. Mam, mam wadę wzroku, astygmatyzm plus zero dwadzieścia pięć, to taka niewielka wada. Bardzo dobrze widzę, mam okulary tylko do czytania, ale i bez nich może mogę czytać. Ta wada powstała jeszcze przed guzem, może za pół roku, i niektórzy mówią, że to jest to wszystko powiązane, ale nie mogła o tym wiedzieć, bo byłam u pięciu okulistów, którzy zbadali mnie i powiedzieli, że no, trzeba dobrać okulary, że pani w takim wieku po czterdzieści i to i tak, że dobrze widzi. No, na razie. I czekam na morfologię i powiem, jak tam będzie.